Kochanie, akurat <laughs> tyle ludzi tu przeszło, ale ani jeden, ani jeden nie wrzucił pieniążka do puszki. Niektórzy nawet szyderczo na nas patrzyli. Niestety ludzie są różni, nie martw się. Dzień dobry, mamusiu. Dzień dobry, kochanie. Jestem bardzo głodna. Mhm, tak, pójdziemy zaraz do kontenera. Zobaczyć, czy tam coś jest do jedzenia. Mhm, dobrze, mamusiu. Wiesz, mam jeszcze tą czekoladę na wszelki wypadek. Mhm, więcej zapasów już nie mamy. Tak, teraz się lepiej czuję. Jeżeli chcesz, pójdę z tobą czegoś do jedzenia poszukać. Jestem głodny. Mhm, chcę. No to do zobaczenia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, mamo.
Tatusiu, ja tego nie rozumiem. Jak można dobre jedzenie wyrzucać do kontenera? Wiesz, tatusiu, to jest naprawdę smutne. Jest przecież tyle głodujących i cierpiących ludzi na świecie. A tu ludzie z przesytu dobre jedzenie wyrzucają. To jest naprawdę przykre. Niestety, niektórzy nie szanują jedzenia. Mhm. <laughs> Chodźmy do mamy i cieszmy się jedzeniem. Mhm, tak. Mamo, mamo, mamy coś do jedzenia. I nawet coś bardzo smacznego. Mhm, tak, cieszę się bardzo. Mamo, ale ty jesteś smutna. Dlaczego? Nie, kochanie, nie jestem. A, bezdomni. Chodźmy stąd lepiej. Uff, patrz, jedzenie na pewno mają z kontenera. Ach, to jest obrzydliwe. A ty zapomniałaś o czymś? Nie mają pieniędzy, żeby sobie coś normalnego kupić. <laughs> No właśnie. Dlaczego tak o nas mówicie? Przecież my wszystko słyszymy. A co, nieprawda? Tak, to wprawdzie jedzenie z kontenera, ale jest dobre, świeże i smaczne. Od ludzi takich jak wy, którzy nie mają szacunku do jedzenia i nie cenią tego, co mają.
Jak można takim być? Nie przejmuj się. Mhm. To tylko takie złośliwe dziewczynki. Kochanie, co się stało? Musimy porozmawiać. Zauważyłeś? Marcelina jest smutna. Tak, tylko ciężko to zmienić. O tak, my musimy coś zmienić. Przecież nie możemy całe życie na ulicy mieszkać. Mhm, masz rację. Poza tym życie dopiero przed Marceliną. Tak, w stosunku do niej to jest niesprawiedliwe. Jest smutna, często nie ma nic do jedzenia, a przede wszystkim mieszka i śpi na ulicy. O tak, musimy temu zapobiec. I chyba mam pomysł. Tak, a jaki? Będziemy kraść, a potem te rzeczy sprzedawać. Tereniu! Absolutnie! A co innego mamy zrobić? No właśnie. Ech, dobrze, spróbujmy. Zbyszek, <laughs> w końcu mnie posłuchałeś. Zaczynamy od razu jutro rano. O, ale dzisiaj dobrze spałam. O, <laughs> mamusia i tatuś jeszcze śpią. <laughs> I mogę dziewczynce dać pieniążek? Tak, oczywiście. Dla ciebie, proszę bardzo. O, jak miło, dziękuję. <laughs> Proszę, pa. <laughs> Dziękuję. Hmm, mili ludzie. Marcelina, dzisiejszy dzień na pewno będzie lepszy. Hmm, dlaczego? Ach, tak tylko. Okej. Tato, wstawaj! O, tak, dzień dobry. Marcelina, może chcesz się pobawić tam z przodu, na podwórku? Już teraz? Dlaczego? No bo lubisz to podwórko. Hmm, no ale tam jeszcze nikogo nie ma. No idź, zobacz, baw się. Hmm, no jak tak bardzo chcecie. O, dobrze, poszła. Kochanie, ale ona może coś podejrzewać, jak w dwójkę pójdziemy. Zrobimy inaczej, jeden z nas zostanie z Marceliną, a ten drugi idzie kraść. Mhm, a kto? Obojętne. Najważniejsze, że będą dobre zdobycze. No to idź ty, a ja popilnuję Marceliny. Mhm, w porządku, do zobaczenia. Mhm, powodzenia.
Mamo, nie chcę się tam bawić. W porządku. A gdzie jest tatuś? E, kto? Tatuś? E, tata? No, on musiał na chwilę, to znaczy on poszedł po jedzenie. A, okej. Mamo, zachowujesz się podejrzanie. Nie, ależ nie. Hm, zachowujesz się tak trochę inaczej. Dobrze, jestem w środku, ale jak odwrócić uwagę ekspedientki, żeby nie widziała, że kradnę? Hm, mam pomysł. Przepraszam, ja tylko chciałem powiedzieć, że tam z tyłu ktoś się bardzo kłóci. Tak? Naprawdę? No to idę zobaczyć. Dziękuję pani. No, to się udało i tak łatwo. Ale teraz do dzieła, muszę się pośpieszyć. Aha, ten telefon jest nowy. Hm, mogę sprzedać. O właśnie, i ten laptop. O, o, potrzebuję torby. Jest torba. Tam z tyłu. Idę po nią. Mhm, do tej torby spakuję jeszcze kilka telefonów. Ten może... I ten. No i chyba starczy na razie, bo zrobi się to podejrzane. Tereniu, patrz, jakie łupy. Udało mi się i wiesz, wcale nie było ciężko. O, <laughs> kochanie, ale wiesz, Marcelinie zrobiło się to trochę podejrzane, że ciebie tak długo nie było. Następnym razem ja idę kraść. Mhm, dobrze, ale teraz sprzedajmy te rzeczy. Tak, Marcelina śpi głęboko. Wspaniale. Telefony zapraszam, dzisiaj nawet rabat jest. O, jak dobrze, bo mój się zepsuł. Poproszę ten biały. Bardzo chętnie. Ile kosztuje? Tylko cztery tysiące. O, nie sądzi pan, że ta cena jest trochę przesadzona? To przecież używany telefon. Nie, on nie jest używany. To jest nowiutki telefon. O, przepraszam, nie wiedziałam, bo tak na ulicy sprzedajecie, ale zejdzie pan z ceną? No dobrze, trzy i pół tysiąca? Okej, może być. Proszę bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Ja dziękuję, w końcu mam telefon. No patrz, jak łatwo poszło. Zbyszek, pieniądze schowamy tu, żeby nikt nie ukradł. My sami kradniemy. Aha, aha, aha. Bezdomni handlują telefonami? Nie wiedziałem. A, dziękuję, dziękuję. Stop! Oddaj! Jeżeli chcesz kupić, chętnie, ale kraść nam nie będziesz. Nie, nie chcę nic kupić. Do widzenia. Hm, jaki ogryzek.
Tato, nowy laptop mi jest potrzebny. Wiesz, że mam kanał na YouTubie i muszę ciąć dobre filmy. No proszę. Dobrze, synu, kupię ci ten laptop. Dzień dobry, ile kosztuje ten laptop? Cztery tysiące. Aha, to bardzo tanio. Kupujemy. Proszę bardzo. Proszę policzyć, powinno się zgadzać. Wszystko w porządku. Niech ci laptop służy. No, dzięki. Niemożliwe, już prawie osiem tysięcy zarobiliśmy. No zobacz, jak z kradzieżą da się zarobić. I tak kradli rodzice dzień w dzień dalej, w wielkiej tajemnicy przed córką Marceliną. Kradli jeszcze tak długo, aż pieniędzy starczyło na mieszkanie. Co wy tacy szczęśliwi? I dlaczego zachowujecie się w ostatnim czasie dziwnie? Ja myślę, że macie jakąś tajemnicę. Tak, Marcelina, masz rację. Mamy wielką tajemnicę. No bo coś dla nas zorganizowaliśmy. Dlatego ostatnio zachowywaliśmy się trochę inaczej. Co? No, chodź z nami. Aha. Jeszcze nie otwieraj oczu. Ale za chwilę możesz otworzyć. Liczę do trzech. Jeden, dwa i ostatnia liczba to trzy. O, gdzie my jesteśmy? W naszym mieszkaniu. Jak to nasze mieszkanie? Mhm, już nie musimy mieszkać na ulicy. <laughs> Ojej, mamusiu, tatusiu, jak ja was kocham. To mieszkanie jest takie przytulne i śliczne. Ale chwilka, jak to zrobiliście? <laughs> No, no bo taką małą pracę znaleźliśmy. E, dlatego nas czasami nie było. O, macie pracę. Mhm, i tak długo zarabialiśmy, żeby pozwolić sobie na to mieszkanie. Och, mam takich dobrych rodziców. O, kochana. Ale wiesz co, Marcelina? To nie wszystko. Idź proszę w prawo. Hmm? No, odważ się.
O nie, nie wierzę w to. Mamo, tato, czy to jest mój pokój? Tak, twój. O, wow. Nie wiem, co powiedzieć. Chyba z radości się popłaczę. Nie wiem, jak wam mam dziękować. Mamo, tato, dziękuję. Ale wiecie co? Mamy wprawdzie piękne mieszkanie, ale nie podoba mi się, jak wyglądam. Chciałam zapytać, czy zostało wam trochę pieniążków na nowe ubrania i na fryzjera? Byłoby cudownie. Ależ oczywiście. Oczywiście, kochanie. Naprawdę? Jak fajnie. O, mamo, podobam się sobie. Mhm, ja sobie też. No super wyglądamy. Jeszcze raz wam dziękuję, że tak ciężko pracowaliście. Tak, tak ciężko, ale z przyjemnością. Mhm, tak. Opłacało się. Mhm. O, pierwsza noc w moim łóżku. Jestem śpiąca. Jestem ciekawa, jak się śpi w prawdziwym łóżku. Nigdy tego nie zaznałam. Hmm. Teraz idę spać. Tej nocy Marcelina niestety nie potrafiła spać. Śniła o bestiach i dzikich zwierzętach. Aż nagle obudził ją głośny trzask. A, co to było? A, a, boję się. Powinnam może sprawdzić? Nie wiem. Tak źle spałam. Chyba już sama nie wiem, co jest snem, a co realne. Tak, lepiej sprawdzę. Zbyszek, dlaczego te cegiełki złota spadły? Mam nadzieję, że trzask nie obudził Marceliny. Też mam nadzieję. <laughs> Zbyszek, ale mi się dalej nie chce wierzyć, że nasza szafa jest pełna złota i pieniędzy. No, i ciężko żeśmy się na to napracowali. Tak Marcelina myśli. I co, idziemy dzisiaj kraść, czy może dopiero jutro? Nie, nie, jutro. Dzisiaj już jest późno. Tak, <laughs> bo będziemy aż za bogaci. I Marcelina będzie wtedy coś podejrzewać. A tego nie chcemy. Odpocznij, kochanie. Dobranoc. Nie do wiary! Moi rodzice to złodzieje! Nie, nie, to niemożliwe. Nie chcę mieć rodziców, którzy kradną. <laughs> Wylądujemy jeszcze w więzieniu. I znowu będę bezdomna. Nie, nie, nie chcę tego.
O, a, chwilka, czyli to mieszkanie też jest ukradzione. Wszystko tu jest ukradzione. No tak, kupili to za pieniądze, tylko że te pieniądze są... Nie. I co ja mam teraz zrobić? <laughs> Jutro w spokoju pomyślę. Jak dobrze, że pomimo wszystko mogłam zasnąć, bo to, co wczoraj usłyszałam, <laughs> nie chcę w to wierzyć, to niemożliwe. Mamo, dzień dobry. Dzień dobry, kochanie, spałaś dobrze? Wiesz, co z nią jest? Nie, nie wiem. Myślisz, że słyszała coś w nocy? Nie, chyba nie, no przecież ona spała. Zobaczymy. Puh, cały czas kłamią, ale ja o wszystkim wiem. Mamo, ja chcę oglądać. Cały czas już telewizję oglądacie. Teraz ja jestem w kolejce, chodźcie. Marcelina, jak ty się zachowujesz? Mhm, mówię, akurat to niewinna. Hmm? Nic. No, dajcie mi coś obejrzeć. No dobrze, kochanie, możesz. Jesteśmy na dworze, w ogródku. Hmm, tylko nie róbcie głupich rzeczy. Co powiedziałaś? Nic, nic, no idźcie już. Marcelina, co się z tobą dzieje? Ty się tak nigdy nie zachowujesz. Jak mówiłam, jesteśmy w ogródku. Mhm, w ogródku. A, co tam w telewizji leci? Dzień dobry, witam i dziękuję, że włączyliście program. Przed wami bardzo ważne wiadomości. Policja poszukuje dwóch przestępców. Przestępcy kradną rzeczy o wielkiej wartości. Do pierwszej kradzieży doszło trzy miesiące temu, a w ostatnich dwóch tygodniach doszło ponownie do kilku kradzieży. Dzięki kamerom już wiadomo, jak te osoby wyglądają. To kobieta i mężczyzna w średnim wieku z kasztanowymi włosami. Ich ubrania są lekko podarte. Jeżeli ktoś widział lub zna te osoby, proszę o skontaktowanie się z policją. A teraz przechodzimy do następnych wiadomości. Nie, o nie, o nie, o nie, już policja ich szuka. Nie, nie chcę i boję się, że dostaną się do więzienia. Mhm, tak. Myślę, że nadszedł czas, żeby z nimi porozmawiać. Mamo, tato?
Najpierw chciałam was przeprosić, że byłam przedtem taka złośliwa. Ale muszę z wami porozmawiać. No, a o co chodzi? O co chodzi? A więc, macie naprawdę pracę? Albo jak zarabiacie pieniądze? Kochanie, mówiłam, że znaleźliśmy pracę. No to dlaczego akurat w telewizji we wiadomościach mówili, że policja dwóch przestępców szuka? Kobiety i mężczyzny z kasztanowymi włosami. Wydaje mi się, że to właśnie wy do tego opisu jesteście podobni. A może, może to tylko taki przypadek? Co? Policja? Tak. Ale dlaczego przypuszczasz, że to my jesteśmy? Bo mam dowód. Bo wczoraj w nocy obudził mnie głośny trzask. Przestraszyłam się i wyszłam z łóżka, żeby zobaczyć. I wiecie, co zobaczyłam? I zobaczyłam dwóch przestępców, dwóch złodziei. A ich szafa była pełna pieniędzy i złota. Tak. Dobrze, złapałaś nas. Ach, przykro nam. Nie rozumiem was. Jak mogliście mi coś takiego zrobić? Marcelina, my tylko jednego chcieliśmy, żebyś była szczęśliwa. I, i nic nam nie pozostało jak kraść. Chcieliście, żebym była szczęśliwa? Chodziło wam tylko o to? Nie chcieliście być bogaci? Tak, bogaci już jesteśmy z tobą. I jak ty się źle czujesz, to my się też źle czujemy. Mm, dziękuję. Ale, ale już jest za późno, policja was szuka. Jak was znajdą, to pójdziecie do więzienia, a ja stanę się bezdomna. I wtedy na pewno nie będę szczęśliwa. Ale z wami byłam szczęśliwa, pomimo że na zewnątrz to tak nie wyglądało. Marcelina, co mamy zrobić? Nie wiem. Nic nam nie zostało, jak prawdę powiedzieć. Nie, lepiej nie. Jak powiemy prawdę, to nic się nie stanie. Wierz mi. Marcelina, ja wiem, ciężko taką prawdę powiedzieć, ale wyobraź sobie, że nagle policja przed drzwiami stoi i wszystko wyjdzie na jaw. To stanowczo by było o wiele gorsze dla nas. Dobrze, to chodźmy na policję, a wy powiecie prawdę. Kochanie, musisz wiedzieć, obojętnie co się stanie, kochamy cię ponad wszystko. Rozumiesz? <laughs> O, dzień dobry, w czym mogę pomóc? Chcieliśmy się przyznać, to my jesteśmy przestępcami. Oj, to bardzo miło, że państwo się podaje za tych przestępców, ale nie martwcie się, my ich znajdziemy. Nie, to my jesteśmy. Tak, rzeczywiście jesteście podobni do tej pary, która była widoczna na kamerze. Mhm, jak się dobrze ma przypatrzeć. Byliśmy bezdomni i Marcelinie nie wiodło się dobrze. Marcelina to nasza córka. Pomyśleliśmy sobie, że gdybyśmy mieli więcej pieniędzy, to by Marcelinie też się lepiej wiodło. Dlatego zaczęliśmy kraść.
I udawało nam się za każdym razem. Stać nas nawet było na mieszkanie i zmieniliśmy wygląd. Marcelina się bardzo ucieszyła. Prawda, Marcelina? No tak. Tylko że później zauważyłam, że moi rodzice złodziejami są. Ech, byłam zszokowana. No a później widziałam te wiadomości w telewizji. I musiałam koniecznie z moimi rodzicami porozmawiać. Pierwsze, bardzo cenię, że przyszliście tu i przyznaliście się. Jeszcze nigdy nie miałam do czynienia z przestępcami, którzy się przyznają i prawdę mówią. To bardzo odważny i dobry krok. Z drugiej strony mówiąc, niestety za przestępstwo idzie się do więzienia, żeby odsiedzieć karę. Ale że powiedzieliście prawdę, pójdziecie tam tylko na krótko. O, to dobrze. Widzicie, opłaca się mówić prawdę. Och, na szczęście. Więzienie, a co ze mną będzie? Chwila, zostańcie. Okej. Marcelina, co jest? Jak moi rodzice do więzienia pójdą, kto się mną będzie opiekował? Wiesz co? Na pewno się rozwiązanie znajdzie. Mhm. Mamo, tato. Chcę się z nimi pożegnać, proszę. Dobrze. Do zobaczenia, mamo. Nie płacz, kochanie. A gdzie będziesz przez te kilka tygodni? Policjantka powiedziała, że ma jakieś rozwiązanie. Okej. Do widzenia, tatusiu. Do zobaczenia. Kocham cię. Ja ciebie też. Was obydwu. Córeczko, mamy pytanie. Wybaczysz nam? No jakby to powiedzieć, to co zrobiliście było złe, ale jesteście moimi rodzicami. Ale oczywiście, że wam wybaczę, jesteście moimi rodzicami i ja was bardzo kocham. Zresztą karę na kilka tygodni dostaliście. Jesteś najlepszą córką na świecie. Wszystko będzie dobrze. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Marcelina, mam pytanie. Czy ty masz gdzieś w pobliżu tutaj krewnych albo znajomych? Mm, chyba nie. O, aha, czyli nie mamy wyjścia. Pójdziesz na te kilka tygodni do domu dziecka. Spójrz, to tylko na kilka tygodni. I może będzie fajnie. A może nawet przyjaciółkę poznasz.
No dobrze, zgadzam się, bo nie mam gdzie iść. Czyli pójdę do domu dziecka. Może nie będzie tam tak źle. Mam nadzieję. No to jest to wyjaśnione. A rodziców możesz zawsze odwiedzać. Musisz tylko dyrektorce w domu dziecka powiedzieć. No to jeszcze raz, mamusiu, tatusiu, żegnajcie. Będę was odwiedzać. Mhm, już się nie mogę doczekać. Do zobaczenia. Cztery tygodnie później. <laughs> Mamo, córeczko, Marcelina, tęskniliśmy za tobą. W końcu, w końcu jesteśmy razem i już nie muszę być w domu dziecka. Chodźmy do domu. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Do widzenia.